Cześć i siema, z tej strony Suert. Wstawaj, Nathan. Gramy dalej w Uncharted Fortuna Drake'a. Rozdział Klucz do przeszłości. Zdobyliśmy klucze i możemy pewnie otworzyć sobie te tutaj drzwi z takim oto symbolem.
Nie. <laughs> Okej.
No to wchodzimy i się bawimy. Gdzieś musimy w końcu znaleźć Elenę. Kurde, mało ammo. Weźmy mikro. Mhm.
Gdzie ona jest?
No właśnie, gdzie ona jest? Do jasnej, ciasnej anielki. Co ty tu wchodzisz sobie? <laughs> Oj, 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 trochę amunicji. Czekajcie, czekajcie, chcemy tak. Granat na pewno. Ammo. Jeszcze tu chyba jest granat jeden. Aj. Dwa pistolety. A, dobra. Mamy granatów na full pewnie. O Jezu, jak ja tego nigdy nie lubiłem. No właśnie. Od razu granaty gdzieś porzucam. Spierdzielajcie gnoje. Tam jeszcze. O jest, tu tych kolesi jeszcze. No właśnie. Ajajajajajajajajaj. Za dużo ich, za dużo ich tutaj w jednym miejscu. Dobra, na chwilę się cofnę. Aj, wcale mi się to nie podoba. Ach! Kurde, mogę się cofnąć nawet tutaj. Dobra, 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 dobra. Teraz by się tam przydało gdzieś rzucić. A Jezu, Jezu. Kurde, najgorzej tego gnoja tam będzie załatwić z tego. Ja pierniczę. Rzucają granatami jeszcze fraglesy. Weźmiemy pistolet.
Dobra, schowaj się. Kurde, jeden strzał tego i prawie po mnie. Ach, Jezu. Jeszcze żyje, no. Co za menda. Dobra, gdzieś tam upuścił sobie granacik. Szkoda, że nie załatwił kumpla. Ach. No.
O rany.
O Jezu. O shit. Zgarnął, tu mi podchodzi. Dobra. Straszna miejscowa, straszna miejscowa. Żeby nie ten KM, to byłoby lepiej. Huh. Ha, teraz się jakoś trzeba tam gdzieś przedostać. Dobra, on strzela też seriami. Kurde, tu miałem wybuchowe beczki. Tu coś mamy. Tam go nie sieknę. On ruszył stamtąd. Nie, gówno nie ruszył. Dostał. Na pewno dostał. Dobra, to otwarte. A! Słyszałem, że coś tam się chyba zamknęło. Chyba wolę mikro. Chyba wolę mikro. Pozbieramy, co oni tutaj pozostawiali. Do akacza. Teraz jest trochę bezpieczniej. Okej. Ej, wybuchowe beczki były. No kurde, rzucałem tu granatami, nic z tego nie wyszło. <clears throat> No a jednak ta bramka się zamyka. Czekajcie, czekajcie, jeszcze może coś. Tutaj. Nie, przejścia brak, dobra. Czy to jest jedyne tutaj przejście? Dawaj, dawaj, dawaj. No idźżeż, kurde, blade. Prawie by cię tutaj przytrzasnęło.
No, może się udało to wyczyścić. Moss. Nie. O, shit. Tu nie widzę nikogo. Ach. O Jezu, jak mi przebiegł. Tam jest gościu ze strzelbą. O, shit. Co ja zrobiłem? Jezu, jeszcze, ale to są twardziele. Dobra. Ach. Czy ja mówiłem, że nie lubiłem tej miejscówki? O, ja pierniczę. Dawać mi to mikro tu. Gdzieś chyba było jeszcze ammo do mikro. Nie! Nie to chciałem.
O, nowa zabawka.
Jeszcze ktoś tam, kurde, może być. Jeszcze ktoś tu się może ukrywać. Aha, tego można było załatwić tutaj. Teraz ja się trochę pobawię z wami. Jeszcze biegniecie? Dobra. No udźwiękowienie jest rewelacyjne. Sami słyszycie, dobra. Ho! Chyba spokój. No to idziemy.
Tam już raczej nie wrócimy. Już myślałem, że przejścia nie ma. Co by było dosyć dziwne. Jeszcze trzeba się mieć tu na baczności. No, to już jakaś niewielka tutaj sala. Coś tu mamy. I potem jakieś drzwi, kto wie.
Nie są hiszpańskie, angielskie. Wow! Fletcher, poszliśmy do wysokiej wieży. Liczę, że tam się spotkamy. Francis Drake. Wow, dotarłeś aż tu. Ale co planowałeś?
O, w mordę. No to z tych drzwi ktoś jednak wyszedł. Tylko ty byłeś, grubasie? Całkiem możliwe. Nigdy nie wiadomo, kiedy jaka broń się przyda. Poszedł do wysokiej wieży. Pistoletu nie chcemy.
To pewnie ta wieża.
Łazimy w kółko. O, shit. Tu nic nie da chowanie się. Jeszcze jeden. Świetne, kurde, udźwiękowienie. Ja pierniczę, te strzały słychać, jak śmigają. Któryś z was miał mikro? Żaden. Tu coś jest. Jednak. Tu jeszcze jakiś padł. Super. No tu już biegaliśmy sobie wcześniej. Widać trupki. No to jakoś się musimy do tej wieży i my przedostać. Nie tak? A jak? Może tak.
Dobra. Jesteś wyżej, okej. No idziemy. Przesuwamy się. Pyk. No teraz ciekawie. Jest. Huh. Ale nie przeżywam jak on. Z wysiłkiem.
Dokąd poszła?
Ja pierniczę. No dobra, teraz tu. <laughs> Jezus Maria. On się nieraz tak łapie, że nie wiadomo co robić. Coś mi się tu nie podoba. Już widzę. Dobra. Nie! Aj, widzę i kurde, kółko wcisnąłem. A Jezu, Jezu. Brawo, naprawdę brawo, brawo, tak, pogratulować. Okej, teraz tu. Teraz ostrożnie, kółko i teraz, gościu. Jezu. Otóż to. Lepiej. Teraz w drugą stronę. No jakoś idzie. No tak, tędy się też już wspinaliśmy. A teraz będziemy jeszcze wyżej wchodzić. Na to wygląda. Tam nie. Ale tutaj. O Jezus Maria! Ja pitole. Nie dość, że gorąco na dworze, to jeszcze kurde muszę się denerwować. Łapy się ślizgają po tym padzie. Ukrop straszny. O, tu ciekawie.
O niej mówił Drake. Czego ty tutaj szukałeś, he? Zaraz, zaraz. Wygląda znajomo. Statki nie wypłynęły. Elena!
I tam jest.
Cholera.
O, w mordę, nie tego trafiłem. Tak chyba miało być.
Nie, żebym chciała uczyć takiego fachura jak ty. Ale tutaj Eldorado nie znajdziesz. Jak ty się tutaj w ogóle znalazłeś, co?
No tak się składa, że chciałem cię ratować.
Słodziak z ciebie. Tradycyjna otynkowana cegła z piaskowca. Zaprawa z wapna.
A skąd ty się tak dobrze na tym znasz?
Z programu. Mojego, wiesz? Architekci Nowego Świata. Ta. Wystarczy nimi mocno szarpnąć.
Co? Nie, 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 czekaj, na pewno?
Jazda mi stąd, Bodo! Sepadan! Otwieraj te cholerne drzwi!
O cholera.
Hej, Drake!
Eddie Radża. No mogłem zgadnąć.
Fascynujący dokument, co? Ten cały Sir Francis robił, zdaje się, w mojej branży.
Nie pochlebiaj sobie.
<laughs> Zawsze wrogo nastawiony, co? Powiem tak. Doprowadź mnie do złota, a może daruję ci życie.
Serio? To twój deal. Zginę teraz albo później, jak pomogę. Trudny wybór, ale wiesz co? Wolę teraz.
Tajkamo! Słuchaj no, gnido! Obiecano mi, że znajdę skarb na tej wyspie. A teraz moi ludzie giną. Nawet nie mogą wyjść się odlać bez obstawy, a ja nic nie mogę zrobić! Składam ci uczciwą propozycję. Pomóż mi znaleźć skarb, to ostatni żywy zgarnie złoto. I dziewczynę oczywiście.
<laughs> Dziewczynę? Oj, Eddie, jej tu nie ma. Pewnie jest poza wyspą. I wzywa pomoc.
Taiko-chin, nigdy nie byłeś dobry w pokera. Znajdę ją, wierz mi. Nie sądzę, żeby ona mogła mi zaszkodzić.
No, chodź tu!
Dziękuję.
Ej! Do diabła!
Okej.
Nieźle.
Dzięki.
Ej, ej! Buka Pintu!
Złap się!
Genić ich!
Oj, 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 to sobie postrzelamy, widzę. Z deszczu pod rynnę.
Wiesz, dokąd jedziesz?
Nie.
Jadą tu!
Ja pierniczę. Który tu?
No nie za fajnie. Nie za fajnie tak się strzela. O matko święta. Kurde, w kierowcę nie możesz trafić, opancerzony diabły. No. To się fajnie zestrzeliwuje. Jesus Christ, co tu jeszcze? Ale akcja. Ale akcja. Ja pierniczę. Nie wiadomo, w którego strzelać.
Po lewej!
Jesus, dajcie na luz, dajcie na luz.
O!
O nie, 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 nie!
Cholera!
Mówiłem, uważaj na klif!
To się nie dzieje.
Wszystko w porządku?
Po prostu jedź!
Uważaj! Wszystko w porządku?
Po prostu jedź!
Uważaj!
O, w mordę. Zapomniałem, że mamy też granaty.
Są tuż za nami!
Dobrze!
Jezus Maria, kończmy to, please.
Tak, masz za swoje!
<laughs> Ja pierniczę, opony latają, wszystko.
Nate? Rozwal to!
Poszło.
O, klif!
Widzę!
Ależ kurde, ucieczka.
Zawrzyj się!
Ile ich jeszcze jest? Jeszcze trochę widzę.
Nate?
Dalej! Gazu!
O, w mordę!
<laughs> Daliśmy radę!
Nie wierzę, że się udało.
A co to za jeden?
Dawny wspólnik, ale uważaj!
O nie! Trzymaj się! Okej. Złap mnie za rękę. Dobra, dobra.
Jesteś cała?
Tak, tak. Ej, ale ty krwawisz.
A, ryzyko zawodowe. Spadajmy stąd. Cholera.
Co?
Dalej!
Jedziesz gdzieś?
Hej, Eddie!
Naprawdę myślałeś, że uciekniesz przed mła?
Ależ nie, ja tylko pokazywałem tej pani wyspę.
Stulpysk! Ty pewnie też dla nich robisz.
Co?
Myślałeś, że mnie wystawisz i wszystko zgarniesz dla siebie, ha?
Pani!
Cholera! To jest psychol!
Eddie, spokojnie, brachu!
Co? Skończyła ci się passa? No i także droga. Już. Dawaj tę mapę.
Czekaj. Dobra, okej, masz mnie na widelcu.
Hej! Ani drgnij.
Spokojnie, Eddie, wyjmuję mapę, jak prosiłeś. Powiedziałem, czekaj.
Robię to.
No dawaj ją!
Zaraz, miałem się nie ruszać. Chyba będziesz musiał tu podejść.
A, tajkamu.